Hej, teraz nagrywam... Ej, chwila! Chwila! Chwila. Chwila. Jeszcze raz chwila. Chwila? Ej! Hej! Ja tego nie przeszłam? Nie mówcie, że nie zapisałam. Nie. To się nie dzieje naprawdę. To się nie dzieje. Czekajcie. Czekajcie, ja tu lecę. Zobaczę. A matko, jaka ciapa ze mnie. Coś strasznego. Nagrywam tego. Słuchawka, znaczy mikrofon mam stojący i... Mam słucha... A tu byłam, prawda? A tu byłam, nie zapisałam, prawda? Nie no, ja pamiętam ten etap. Ja cię nie mogę, jaki debil z tej brzoski. Ja nie mogę, weźcie mnie, coś zróbcie coś. Kary wymyślajcie, możecie napisać w komentarzu. Chyba że nie chcecie mnie dodatkowo zdręczać, bo już tego to poczucie debilitowatości to, to już mnie dobija. Dobra, wyłączam się i to przechodzę od początku. Gdzie ten guzik? No, już przeszłam. <clears throat> Wino odkupione. I mam teraz dzień życia, jestem zadowolona. Coraz lepiej mi to idzie, kiedyś mi to szło tragicznie. Mm. Ej, sorry za, za taki głos zmarnowany, nie wiem od czego to. Mm. Ze zmęczenia? Nie, ja dzisiaj spałam do dziesiątej, coś tam. Już tak. O, to jest fajne, ale trudne. Dla mnie to jest trudne. Tutaj mamy, widzicie, to jest drugi Rayman. W dwójce, trójce w ogóle to był unikat, a tutaj zobaczcie, ma takich kumpli swojego pokroju. Co wam powiem? Terejzon. Gives Rayman a magic seed, że daje mu magiczne ziarenko. Ojej, dajcie czytać. Ja nie jestem z Anglii. A H wciskam S, to będzie rósł, rósł taki kwiatek i będzie się ściskać z wodą. Taka długa, długa czasuwa. Um. Lepiej od razu zasadzać. To łatwe nie jest. Ja tu, zobaczycie, będę kusić non stop. Zwłaszcza pod koniec jest najlepsze. Pod koniec się pojawia życie, ja go nigdy nie zbieram. Bo nie umiem. Nawet próbowałam. Powtarzałam, powtarzałam. Bo w poprzednim zapisie to ja w ogóle masakra. Ja drugi świat, ja mam dwa życia jakieś. To super, jeszcze muszę z nim walczyć, jakbym ja miała czas. Dobra, nie bądźmy zachłanni. A tu bądźmy, no klatka do klatka. No błagam, powiedzcie, że ja nie ma audio problemów. No buczenie to szczegół, ale chcę, żeby było mnie słychać. Gdzie ja mam to siać? Eee, załóżmy, tak dmucham, no bo ja się teraz tak strasznie dziwnie czuję przez te słuchawki, jakbym nie nagrywała. Mm. <clears throat> I już nie wiem, co powiedzieć dalej. Kurczę, się coraz częściej zacinam. A właśnie! Porzuciłam metodę na godłę, bo większości z was się nie, spod nie spodobała. Za bardzo wolicie mnie na co dzień. Okej, to czas włączyć jakąś, nie wiem. Muszę się przestawić na jakąś brzozencję, prudencję. I będzie gites. Jak go pokonać? Zobaczcie, tutaj pod koniec się pojawia życie. O, o, zdążę, zdążę. Zdążę! Zdążyłam. Ależ emocje, tu Rayman podtopiony. Dobra, brzozencja, prudencja, zaczynamy.
No, to właśnie to. Spokój i cisza. Nie żartuję mi w ogóle. Nie, żebym zaskpiła czy coś. <laughs> To fajne, co można... Ej, co się dzieje? To też taka dwójka, nie? Tak się rzucało małpą na łeb. Na łby raczej. <gasps> Nie! To on... Ale wcześniej mnie tak nie zranił. Jeszcze nikt mnie tak nie zranił jak ty. Niech żyją telenowele. Nie, nie, ja nie oglądam telenowel. Ej, nie no, nie chodź! Jak będzie chodzić, to mi troszkę trudniej będzie. Um. Nie, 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 nie! A, póki jest zmieszany, to go... To mi się nic nie dzieje, dobra. W ogóle jak super, jak ja dźwięki słyszę, niesamowite. To jest niesamowite po prostu takie... Tu się od tego roi! No nie, ja nie idę do życia, nie ma szans. No way. Nie, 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 ja już nie żyję. Nie, chodź tu, śliwkowaty. O. <laughs> Sorry. No, co to miało być? Ja nie wiedziałam, że tak tracę wszystkie ciężko zarobione życia, ale fajne, bo ja nie znam tego etapu tak dobrze, już zapomniałam wszystko. To muszę działać szybko, bo jak nie będę działać szybko, to już po mnie. Kurczę, to jest naprawdę trudne. Znaczy wiecie. A, takie! Ja chyba zawsze tak leciałam. Śliwką. I ja wszystkie po kolei powystrzeliwywałam. Teraz się dziwię, że coś nie tak. Ja się boję, że oni mnie walną, jak za blisko podejdę. Chyba słusznie, nie? Tak jest mi szczerze wygodniej. Nie ma takiego strachu, że spadnę. Jeszcze jego, co nam będzie tutaj śliwkował. Sami sobie poradzimy. Zobaczcie, osiem żyć, jak nisko upadłam. Hie, hie. Oczywiście wiecie, że jajcuję, nie? Coś tam jest wartego, godnego uwagi? O nie, o nie. To już znamy, nie? Że robią takie, takie numery. O, walniemy go. Da się? Da się. No to co ja ga... To spada! Nie, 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 nie. A to duże nie spadają. Ej, nie, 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 nie. <laughs> Nie, ja muszę się pocieszyć. Rzucaj. Wszystko będzie cac. Sama się muszę pocieszyć, bo kto mnie pocieszy? Nikt mnie nie pocieszy. Tylko czekolada z tofi i orzechami. A, nie! Co on ma powiedzieć? Śliwką na łbie. Kurczę, zjadłam sobie śliwkę, ale nie taką węgierkę, czy nie wiadomo co, tylko taką dobrą śliwkę, taką ogromną, że się je godzinami. Takie to są dobre. Znowu zaczęłam chrzanić, śliwkować właściwie, bo śliwkach. Mm. Sorry za seplenienie. Ale się muszę obżerać, bo jak się nie będę obżerać, to się załamię psychicznie przy tej grze. Albo ona jest trudna, albo ja naprawdę. A wy się spodziewacie, że prze- będę przechodzić nie wiadomo co? Znaczy nie wiem. Nie. Co chrzani. <laughs> Nocha, nie chcę go. Mm. O.
Śliwki też możemy sobie radzić. Chwilę, co ja gadam? A nie, co ja? Jak na razie nikt się... Nie miałam żadnych wymogów, zrób z tego i z tego. No i dobrze, bo ja rzadko co. A! Umiem przejść. Cóż, żebym ja uczyniła? Nie! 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 My sobie pakowała czekoladę do buzi, ale jeszcze mam. <laughs> Czy to jest załamujące, co ja robię? Nie, nie, nie. Moje ciężko zarobione życie. Widzicie? Widzicie, jakie to nie fair? Hmm. Nie! Nie, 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 nie. Mogę czymś rzucić? Czekajcie. Nie, ja nie czuję złości, czuję takie wyczerpanie, zrezygnowanie. No wiecie, to nie ma sensu. Ja straciłam tyle żyć, że ja wracam do menu. Mhm. Wracam do menu i wczytuję to od początku. O. O, o to mi chodziło. Wczytuję to sobie od początku. Ale was nie będę męczyć, nie? Nie będziecie tysiąc razy to samo oglądać, już wystarczyły moje poprzednie popisy. No to zaraz wracam. No, wróciłam i tym razem tego życia nie zebrałam. Um, nagrywam. I co? W mordę, co?
Cześć widzowie. Ej.
Hmm.
A miałam sprawę, ale nie wiem, czy teraz.
Nie, nie teraz. Właśnie po raz sety przechodzę ten sam etap, nie widzisz?
A, no nie widzę, bo dopiero co weszłem.
No przecież ja cały czas krzyczę, no nie, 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 to słuchaj, za drzwi... Zobacz, co robią, no! Słuchaj, za drzwiami.
Dobra, dobra, sorry. Nie, nie słychać.
No cześć.
Pocieszę cię, że nie słychać.
Żryj czekoladę i się wynoś.
No, na to liczyłam.
A, a ty nie lubisz tofi? Ty nie lubisz?
Żartuję. To to lubię. To akurat lubię.
Tak. Bo ja ją lubię.
Dziękuję.
Dobra. Wypas.
Pa widzowie.
A! Co zro... A. Cisnęłam ze spację. Mm. Hej, dobrze drzwi zamknęłaś? Dobrze zamknęłaś drzwi? Okej. Okay. Hehe. Bym sama sprawdziła, ale... A! Co jest? Mm. Co, to żarcie, ale wiecie. Wiecie, jak to jest z ludźmi. Jak ja nie będę jadła, to, to dostanę szału. Ja nie jestem z tych, co smutne przestają jeść, nie. Nie ma tak. Mm. Nie!
To jest gra dla dzieci. Jak go? Jak go wziąć? O. Wzięłam gnoja. Mm. No, jeszcze kot mi będzie drapał. Czemu nie? Najpierw siostra, teraz kot. Chwila, zamordujemy go. O, jak super. Nie, nie, nie oni. Nie oni. Nie, ja chcę na śliwkę! Śliwko, przybywaj! Nie! Nie, nie! Nie chcę jeść, ja chcę pić. Mm. Mam dosyć czekolady. Ja się teraz pić chcę. Coli bym się napiła. Zrób... Weźcie mi kolę, kupcie. Cokolwiek. Frugo może być. Herbatę mi zróbcie. Herbatę. Dwie łyżeczki słodzę. <clears throat> mm. O czym to ja? Życie! Bardzo mi się przyda. Właśnie. Zebrałam sto tych niebieskich, okazało się, że wtedy dostaje się życie. No o tym nie wiedziałam, więc się nie śmiejcie ze mnie, że taka niedoinformowana jestem, albo że się nie umiem domyślić na prostszych rzeczy. Ja nie myślę. Ale siedem żyć. Siedem to moja liczba, taka jedna z ulubionych. Jak byłam dzieckiem, to moją ulubioną liczbą było dwa. Nie pytajcie czemu, no ale ja lubiłam dwójki. Nie, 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 nie! Śliwko nadchodź. O, śliwka nadeszła. I tam coś jest. Po co to? Zabije ich to? Nie, to po co to? A, tam się jedzie, tam się płynie. A, to nie spelunki, to się nie obniży. Nie, przestańcie. Nie, ja idę, ja się wynoszę z tego przeklętego miejsca. Jak tu zacznę kombinować, jak to zdobyć, tracę kolejne trzy życia. O nie, pamiętam to. Pamiętam to. Co za nastawienie, nie? Tutaj taki trochę takie saneczki, snowboard, narty, nazwijcie tak chcecie, tylko że bez śniegu. Właśnie. A, a. Przepraszam, że ja nic nie robię. Tu nie wiem, po co druga śliwka, ha, gdybym zgubiła drugą po drodze. Jedziemy sobie na tej. Nie, nie, jak mnie zwali. Tam, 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 tam makarena. Nie wiem, co makarena mi się skojarzyła, jak to znowu jakieś krzaczki drzewka. Nie! Nie, nie, nie! Dlaczego ja krzyczę? A. Znalazłam linijkę i się zastanawiałam, co sobie zrobić tą linijką. Linijką się raczej nie potnę. Zresztą po co mam się, przepraszam, ciąć, że mi gra nie wychodzi. Palnąć się w łeb to za słabo. Zmierzyć swoją cierpliwość, chyba tylko po to. Tam nie skaczę, bo ja dać się boję ryzykować. Teraz ludzie moje, nie, nie.
A, wiem, co miałam powiedzieć ważnego. A teraz trochę nieodpowiedni moment, bo co chwilę będę krzyczeć, a nie, no nie, coś tam, coś tam dalej. Złamię się. Czekolady nie chcę. No tak, no mają następną serię, słyszeliście? Pewnie już większość z was wie, co muszę, muszę zrobić następnego. Assassin's Creed jeden. Pewnie dla was brzmi to świetnie, jak nie wiadomo co, ale ja wiem, że to schrzanie, schrzanie na maksa. Spróbuję tam teraz wejść. To schrzanie, po prostu nie ma możliwości, żebym tego nie schrzaniła. Muszę skoczyć, bądź czujna, bądź czujna. O! Sobie skoczę tutaj. A, dasz mi życie! Chodź, chodź. Chodź tu, hazardzi. Nie! Nie no, kłamiesz, kłamiesz. Co będzie, jak tędy spadnę? To jest takie nie fair. Będę musiała to zrobić. Dlaczego? To chyba był Dzień Wszystkich Świętych. Marszal już mówił. Założyłam się z Marszalem. On mi wyskakuje z takim czymś, czy może się założymy. Ja... A, ale że co? Jej. <clears throat> Znaczy ja nie krzyczałam, tylko teraz krzyczę. Mm. I ten gada, że... Oh. Hmm? To była klatka. Eee, walić. Puh, ale się nie mogę wysłowić. Skończyłam, co za szczęście. No i on gada, że on zrobi z tego, czego ja chcę, a ja zrobię z tego, czego on chce. No dobra, no i dałam mu Reksi Czarodzieje. Efekty widzicie na YouTubie. No to możecie sobie zobaczyć, jak to wyszło. On już skończył, ja nawet nie zaczęłam. I on szału dostanie, bo on skończył całe, a ja się jeszcze nie wywiązałam. A to muszę to szybko skończyć albo robić dwie serie naraz, ja tak nie lubię. Ja już robię Originsa, więc trzy serie naraz. Dobra, no, nie było tak długo, jak myślałam. Ale kiszka była, no bo nie umiałam tego przejść zupełnie. A, to się tak robi, jak się za dużo gada. Nie. Ja też to widzę, spokojnie, spokojnie. Nie wypiliście za dużo. Tak, obrażaj widzów dalej. No dobra, no to się już pożegnam, cześć. Gdzie ten guzik?